Dzień dobry, cześć i czołem, kochane mordeczki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże wszystkim, kochani. Mam nadzieję, że dobrze macie, że byliście dziś na Eucharystii. Niedziela, piękny dzień, wspaniały. Spotkać się z Chrystusem na Eucharystii, słuchać Jego Słowo, które jest kojące, które jest podnoszące na duchu, dające nadzieję dla tych może, którzy trwają w jakiejś beznadziei. Ja ci chciałem się podzielić z wami, czytając Pismo Święte sobie. Siedzę sobie w domku tutaj. Pogoda w Białymstoku dzisiaj taka trochę deszczowa. No to nie zmienia jakiejś stanu duszy mojej, czy deszczowa, czy śnieg, czy deszcz, czy wichury. Skoro się czerpie, my jako Polacy wiemy, skąd czerpać radość. Przychodzimy do źródła czystej wody, jakim jest Eucharystia właśnie, spowiedź. No i z tego tytułu nasz naród, jako Polacy, są radośnym, radosnym narodem. No może troszkę naduży, nadużywa, nadużywającym alkohol, ale to no, ludzie jeszcze może nie poznali Chrystusa, no, nie poznali tego, tej, tej takiej, nie zasmakowali Jego miłości. No i uciekają właśnie w różnego rodzaju używki, bo nie potrafią sobie radzić na trzeźwo z różnymi emocjami, pro, problemami. A Chrystus przychodzi do nas i mówi: nie lękajcie się, ja chcę wam pomóc. Ja chcę wam pomóc, kochane dzieci moje. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jestem wszechmogący, mówi Jezus. Ja wszystko mogę i wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Proście, a będzie wam dane. Proście, a będzie wam dane. I kochani, tak czytałem dzisiaj sobie tutaj fragment z pierwszego listu do Tymoteusza, gdzie święty Paweł, apostoł narodów, apostoł narodów, naprawdę niesamowity człowiek, który był prześladowcą Kościoła, który wręcz dyszał żądzą zabijania, jak czytamy w Dziejach Apostolskich. Spotkał się z żywym Jezusem. Został dotknięty, dotknięte zostało jego serce. Został pociągnięty miłością Boga do siebie i został namaszczony Bożym Duchem, ogniem miłości. I był świadkiem spotkania z żywym Bogiem. Tak jak większość z nas, kochani, które spotkało Chrystusa żywego, czy to na adoracji, czy na modlitwie, czy, czy po prostu w jakichś innych okolicznościach. E, kochani, bo różnie działa Bóg, tak? Nie zawsze działa w, tylko w taki sposób, jak my chcemy. Czasami przez trudności do nas mówi też. Przez jakieś niepowodzenia. Bo próbuje nas do siebie przyciągnąć, no, żeby ludzie się pamiętali. Jak mówią, jak to trwoga, to do Boga, nie? Może czasami przez trwogę Bóg chce cię powołać jakąś. Jakieś trudne doświadczenie. I kochani, czytałem dzisiaj pierwszy list do Tymoteusza, świętego Pawła, który naprawdę jest dla mnie wzorem do naśladowania. Wiadomo, Jezus jest wzorem do naśladowania, nie? Ale świętych też trzeba mm, obserwować ich życie, jakie było i jakie jest. Na przykład ktoś tu jest alkoholikiem może.
To polecam posłuchać na YouTubie Mateusz Talbot, wpisz święty Mateusz Talbot, z mroku do światła. Jak alkoholik został świętym. Także jest nadzieja, kochani. Nie martwcie się, nie przejmujcie się, że już nic, nic nie będzie, że trudno. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. A Chrystus może wszystko. Dobra, przechodzę do sedna. Z listu, z pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział szósty, od wersetu sześć. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co wystarczy. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Mając natomiast żywność i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. A ci, którzy chcą się bogacić, wpadają w pokusę i w zasadzkę oraz w liczne, nierozumne i szkodliwe pożądania. One to pogrążają ludzi w zgubę i zatracenie, ale bowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to, uganiając się, niektórzy zabłąkali się z dala od wiary i siebie samych przeszyli wielu boleściami. Bo ciągle jakiś jest pęd, gonitwa za czymś. Jak ja to mówię zawsze, mają chleb, chcą bułeczek, mają bułeczki, chcą bułeczkę z jakimś serem, mają bułeczkę z serem, chcą bułeczkę z serem i z posypką czekoladową. I tak dalej, i tak dalej. I ciągle jakiś jest niedosyt. Ciągle jest niedosyt, ciągle jest niedosyt. A ten niedosyt rzeczami materialnymi się nie zapełni. Bo serce człowieka jest spragnione Boga, spragnione miłości i podświadomie szuka tej miłości. I czasami no nie trafia. Nie trafia jakieś różnego rodzaju związki, nie wiadomo jakie, nie? Bo to nie miłość, tylko jest wykorzystywanie jednej osoby przez drugą. Miłość właśnie polega na tym, że wtedy się zaczyna prawdziwa miłość, kiedy szczęście drugiej osoby zaczyna być ważniejsze niż twoje. Wtedy się kruszy egoizm, pycha, człowiek służy drugiej osobie, druga osoba służy pierwszej i tak sobie żyją razem pięknie, cudownie. Modlą się razem, chodzą na Eucharystię, odmawiają wspólnie różaniec, dzieci to widzą, biorą przykład. I to jest piękne. I Polska zwycięży modlitwą, a nie jakimś tam bronią. To jest broń, to jest modlitwa. August Hlond powiedział, że Polska zwycięży modlitwą. I tyle. No. I dalej. Ty natomiast, o człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością i łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobądź życie wieczne. Do niego zostałeś powołany. No i tak dalej, i tak dalej. Sobie poczytajcie dalej. I o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków.
I kochani, pozwólcie, że jeszcze tutaj z wami się podzielę takim słowem, które zamieściłem dzisiaj na Facebooka. Eee, wszystkich też na Facebooku zapraszam na mój kanał na YouTubie, Adam Żak. Może każdy coś tam znajdzie na siebie, jakoś e, no się przyda może komuś, chociaż, chociaż jedna refleksja, tak? Eee, teraz tutaj jeszcze chyba z Tesaloniczan listu, nie, nie pamiętam dokładnie, ale zaraz zobaczymy. Z, nie, tu Łukasza, Ewangelia według świętego Łukasza. trzynasty rozdział, werset piętnasty. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I też w którymś, w którymś fragmencie mój Pan Jezus, zobaczcie, nie, że, yy, że niektórzy już za życia odebrali swoją nagrodę. Ty, jeśli chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki. Ja to zawsze swoją izdebkę nazywam kapliczką, gdzie jest wystawienie Najświętszego Sakramentu. To jest moja izdebka, kocham tam przebywać. E, kocham po prostu. Sami zobaczycie, sami doświadczycie, jak Jezus jest, jak Jezus was kocha, jak was przytula do swojego serca, jak odczujecie Jego obecność. Eee, bo was kocha, po prostu kocha was i będzie chciał dotknąć waszego serca. I to jest moja izdebka. Pan Jezus mówi no do nas, no, nie módlcie się na pokaz, aby was ludzie widzieli. Inaczej nie, nie, nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego. Jeśli chcesz się modlić, wejdź do, wejdź do izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca, który widzi w ukryciu. Czyli patrzysz na Święty Sakrament, fizycznie widzisz opłatek, ale Bóg na ciebie patrzy, prawda? Właśnie. A Ojciec, który widzi w ukryciu, odda tobie. Pamiętaj, że jesteś przeznaczony do życia wiecznego. I wszystkie kłopoty, wszystkie problemy oddawaj Jezusowi na adoracji. Nie, nie chodź z tymi problemami w sercu, w głowie, bo tylko będziesz się denerwowała, będziesz nadpobudliwa, nerwowa, złośliwa jakaś, złośliwy, zagniewany, zagniewana. Nie będziesz postrzegała tak, nie będziesz miała takiego czystego myślenia, czystego spojrzenia, Bożego myślenia, Bożej nadziei, Bożej miłości. A Jezus chce ratować nasze serca, nasze dusze, oczyszczać, uzdrawiać nas. Dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Może czasami modlisz się o coś i, i nie, nie masz tego. Bóg zawsze coś lepszego ma dla ciebie. Albo jak nawet jak coś przygotował, to podziękuj Mu za to od razu na modlitwie. Podziękuj Mu, bo On jest Bogiem, On jest Ojcem. Zobaczcie, rodzice nasi ziemscy, pomimo tego, że prowadziliśmy jakieś życie grzeszne, przynajmniej w moim przypadku było, nigdy nie przestawali mnie kochać. Paczki mi tato robił do więzienia, jeździł w zimę do Suwałk na przykład, jak w Suwałkach siedziałem tam parę miesięcy. Minus dwadzieścia parę stopni, śnieżyca, a on jedzie, bo mnie kocha. To pomyślcie, jak kocha Ojciec Wasz Niebieski, was i wasze rodziny, wasze dzieci szczególnie.
Właśnie. Proście, otrzymacie. Trzeba tylko kochać Jezusa całym sercem. Może jeszcze polecam wam książkę świętego Jana od Krzyża. Większość filmików tam już w niektórych polecałem, ale to jest warto, to dzieła. Pięknie, piękny, piękne, piękna dusza, głęboka dusza. Dla mnie piękna, ży-, taka życiowa nauka, żywa, żywa nauka, nie jakaś zwodnicza, świeża nauka. Interesy gdzieś tam, gdzie te książki, a położyłem sobie książkę na książce, żeby tutaj było tak, tak wyżej, nie? <laughs> Teresa od Jezusa, nie? Dzieła też. I kochani, pozwólcie, że wam podzielę się kilkoma takimi cytatami świętego Jana od Krzyża. Gdzieś tu mam pozaznaczane. Tylko nie pytam, gdzie już. W ogóle, no, będziecie mieli jakieś trudności, przeżywali e, tak zwaną noc ciemną. Mm, on to wszystko wyjaśnia w nocy ciemnej, na czym to wszystko polega, że człowiek nie odczuwa Boga, tak naprawdę Bóg jest bardzo blisko duszy, w duszy jest, tylko no, jest skryty, jakby nie daje zasmakować swojej obecności, ale jest obecny, oczyszcza duszę z wszelkich złych przywiązań. No, dusza czuje, że jest opuszczona, ale to nieprawda, także bardzo Ci będzie to pomocne, duszyczko kochana, która przeżywasz trudności. Ale dobra, może to znajdę jeszcze. No tak to jeszcze, jak nie może tego znaleźć, jak chce, to nie znajdzie. Yy, szukajcie, znajdziecie, nie? <laughs> O. Może tutaj coś otworzę, odwróć oczy ode mnie, mi leciał. Kurczę, no nie mogę tego znaleźć, no ja nie wiem. Zawsze tak jest, że... No nic, kto ma cierpliwość, to, to, to jeszcze nie wyłączył <laughs> tego filmiku. Takie kilka takich przeczytam, no po prostu przeczytam dla was takie, no, umacniające, nie? Umacniające takie cytaty jego, nie? No to jest piękne. Pierwsza sentencja, to jest sentencji, nie? Zawsze Bóg odkrywał przed ludźmi skarby swej mądrości i ducha. Lecz teraz, gdy zło więcej odsłania oblicze, on hojniej je odkrywa. Dobra, jakaś jeszcze sentencja następna. Bardziej Bóg pragnie od ciebie choćby najmniejszego stopnia czystości duszy, niż największych dzieł, jakich możesz dokonać. dziewiętnaście. Sentencja dziewiętnasta. Przyjemniejsza jest Bogu dusza. Właśnie, kochana siostro, bracie, może przeżywasz oschłości, trudności, a żyjesz w łasce uświęcającej. Przyjemniejsza jest Bogu dusza, która wśród oschłości i cierpień poddaje się chętnie temu, co Bóg zsyła, niż ta, która uchybiając się od tego, spełnia swe czyny wśród pociech.
dwadzieścia, dwudziesta sentencja. Przyjemniejszy jest Bogu jeden uczynek, choćby najmniejszy, spełniony w ukryciu z pragnieniem, by o nim nie wiedziano, niż tysiące innych z pragnieniem pokazania ich ludziom. Kto bowiem z najczystszą miłością pracuje dla Boga, nie tylko nie chce, by to ludzie widzieli, lecz nawet nie pragnie, by sam Bóg o tym wiedział. I owszem, choćby się Bóg o tym nigdy nie dowiedział, on nie zaprzestałby spełniać nigdy tych czynności z tą samą radością i miłością bezinteresowną. A nie jakieś ciągle kalkulacje, czy mi to się opłaca, czy nie, jaki z tego będę miał hajs, jakie profity. Robić wszystko z czystego serca, z pragnienia podobania się Bogu i z miłości do Niego. Duch całkowicie czysty nie zajmuje się próżnymi rzeczami i nie kieruje się ludzkim sądem, lecz w całkowitej samotności, wśród słodkiego spokoju, obcuje w swym wnętrzu z Bogiem, którego poznanie dokonywa się wśród Bożej ciszy. Dodałbym jeszcze przed Najświętszym Sakramentem, nie? Dzieci Boże kochane. Kochane dzieci Boże. O, Panie. Teraz patrzcie, jakie bardzo ważne. Dla przypodobania się Bogu nie trzeba wiele działać. O, i przy okazji, kochani, polecam z całego serca książkę jeszcze mm, arcybiskupa Fultona Sheena, Kapłan nie należy do siebie. Natchniona, tak książka jest natchniona Bożym Duchem. Niesamowity kapłan, kocham tego kapłana, był prawdziwy, szczery, oddany Bogu. Yy, przesiadywał przed Najświętszym Sakramentem każdego dnia, tak samo święty Jan Vianney. Yy, polecam książkę Kazania, tam chyba trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem kazań. Niesamowity kapłan też, proboszczem został, nie chcieli go przyjąć do seminarium w ogóle, bo miał problemy z pamięcią, z zapamiętywaniem, miał trudności z uczeniem się, ale miał Bożego Ducha, kochani, miał Bożego Ducha. Dlatego dużo wiedzy nie potrzeba, tylko mieć Bożego Ducha i Duch Boży jest w tobie, to jest mądrość, prostota taka, nie? Boża mądrość, nie? Nie światowa jakaś, światowa to zresztą nie mądrość, nie? Yy, I dlatego Bóg wybrał to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców, poniżyć tych wszystkich światowych ludzi, nie? Którzy uważają się za mądrych. I to jest właśnie piękne, że i on tam pięknie pisze kazania, kilka godzin zawsze przesiadywał przed Najświętszym Sakramentem. Yy, I był, i był Boży, napełniony Bożym Duchem, Duchem Boga, nim samym. I wtedy wychodził na ambonę i po prostu Oddawał usta Jezusowi, serce i Jezus przez niego mówił takie kazania, że ludzie płakali, ludzie się nawracali. I został patronem proboszczów. Nie był żadnym teologiem, może wewnętrznie tak, ale nie, nie po jakichś skończonych studiach, nie? Dlatego to jest piękne, że prosić Boga o taką mądrość, prostotę od Niego. Od Niego. Piękne to jest, zobaczcie. Nie smuć się zaraz z nieszczęść na świecie, bo nie znasz dobra zamierzonego w wyrokach Bożych, które one niosą z sobą dla wiecznej radości wybranych. A siostra Faustynka jeszcze mówi co? Że cierpienie jest wielką łaską. Im większe cierpienie, tym dusza bardziej się krystalizuje w miłości. Miłość jest czystsza bardziej. Bo co, jeśli, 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 jeśli kochamy tylko Boga w, w, w jakichś radościach, deklarujemy, że Go kochamy w, w radościach, a jak przychodzi cierpienie, On patrzy, jak my się zachowujemy, jak zachowuje się nasze serce, myślenie. Kochać trzeba w każdym czasie, w każdym położeniu. I święty Paweł bodajże mówi, za wszystko dziękujcie Bogu. W każdym położeniu dziękujcie, albowiem taka wola jest w Chrystusie wobec was. Także kochani, no, może na was to pomoże jakaś ta refleksja. Mam nadzieję, także trzymajcie się cieplutko. Życzę wam miłego dnia, błogosławionej, dobrej niedzieli. E, niech Bóg wam błogosławi. Pomódlcie się za mnie dobra dzisiaj. Jakąś dziesiąteczkę do Matki Bożej albo koroneczkę do Miłosierdzia Bożego. Za całą moją rodzinę zanurzcie w sercu Jezusa, naszego kochanego, moją całą rodzinę. Ja będę się modlił za was. Także pokój i dobro, kochani. Niech wam dobry Bóg błogosławi. Amen.